Tak jak jest w Fight Nightie. Boksujesz, boksujesz, nagle jesteś tamten i nagle jest pum, pyknięcie w brzuch. Buła, kurde, mocny middle, mocny middle, mocny middle.
Jan Lodzik po zwycięstwie na telewizyjnej gali Tomka Babilońskiego.
Cześć, witam.
Cześć. Miłośnicy takich gorących tytułów czekali na kolejny tytuł. Szybki Lodzik w Radomiu.
Szybki Lodzik, a jak?
Nie udało się znowu.
No nie, znaczy generalnie może właśnie o to chodziło, żeby nie szukać tego, tak jak mówiłem, no trafiałem Marko mocno, to było widać, był podłączony, ale z zimną głową raczej to robiłem, nie rzuciłem się, też wiedziałem, że to jest 6 rund, a jakby nauczony doświadczenie z pierwszej walki, <laughs> po prostu nie chciałem się wystrzelać, w pierwszej walce byłem spięty, szukałem od początku, mieliśmy przełamać tak naprawdę Patryka do trzeciej rundy, Patryk się nie dał przełamać i okazało się, że jest nie dość, że wytrzymały, to jeszcze miał dobrą kondychę, więc toczyliśmy walkę na 6 rundach, gdzie mi brakło tlenu, ponieważ właśnie byłem spięty. Teraz miałem zupełnie inne założenia, chciałem walczyć właśnie z luzu, poboksować, właśnie głównie techniki proste, przegląd, przegląd, no i to było widać, no dziobałem, może troszeczkę mało, może ten, ale może było mi potrzebna taka walka sześciorundowa typowo, ale na dobrym jakby bokserskim poziomie. Znaczy też nie widziałem tej walki, jak tą pierwszą zobaczyłem 3 dni po walce, to też mówię, o Boże, jak ja się brzydko biłem, tak? Więc to wiadomo, że teraz mogę mówić tak, ale sobie obejrzę i nagle, że to mi się nie podoba. No na pewno będzie mi się coś nie podobało, bo zawsze jest coś do poprawy. Ale uważam, że kilka gdzieś tam takich założeń moich wyszło, a z czego jestem najbardziej zadowolony, że był spokój w głowie i gdzieś tam wychodzę z założenia, że dla mnie ważna jest, bardzo ważna, kluczowa jest siła spokoju. Nawet taki fajny film jest, to <laughs> polecam, ale siła spokoju, więc tu był.
No właśnie tak oglądając tę walkę widać było, że boksujesz na spokoju. Były i te ciosy proste, czasami była jakaś konterka. Parę razy widać było, że się podpaliłeś, zwłaszcza w ostatniej rundzie. Pewnie miałeś jednak chęć skończyć go przed czasem, ale boksowałeś przede wszystkim. Ty czujesz, że boksersko robisz progres?
Tak, no mam nadzieję, że wy również widzicie, że boksersko robię progres, no.
Pytam, bo widzę.
No ja czuję to jak najbardziej. Nawet czasami mi trochę brakuje gdzieś kopania, i doszedłem do wniosku, że muszę raz na jakiś czas robić po prostu trening, dlatego żeby nogi zachowały dynamikę, bo zauważyłem, że jak nie kopię w ogóle, to na przykład czasami mi prądu zabiera, znaczy jakby brakuje mi prądu w nogach, że gdzieś tam są ciężkie nogi, a jak kopałem, były zawsze dynamiczne i sobie skakałem, mogłem skakać, tańczyć. Więc no, widzę, że robię ten progres po prostu i się z tego cieszę, aczkolwiek tutaj brakowało tego takiego czytelnego, ładnego wykończenia, bo widziałem, że trafiłem i na wątrobę raz, także jęknął. Na głowę to widziałem, to dużo razy trafiłem i gdzieś próbowałem go obijać, ale to nie były najwidoczniej Albo nie były to takie czyste ciosy, albo po prostu Marko ma łeb jak sklep i kurde wytrzymał wszystko.
Przed walką mówiłeś, że zawodnicy K1, bo on też ma przeszłość w K1, są twardzi, faktycznie pokazał i twardą głowę, i dużą siłę.
Tak.
Parę razy też tak cię grzmotnął, no ale te ciosy były widoczne i chyba je przyjąłeś dobrze.
Tak. Najbardziej poczułem... O, dzień dobry i dziękuję bardzo. Tak? Dziękuję bardzo. Raz najbardziej poczułem zderzenie głową. I gdzieś myślałem, że nawet mi pękł łuk brwiowy, ale nie pękł. No ale to <laughs> najbardziej poczułem, po prostu zderzyliśmy się mocno głowami i tam tutaj gdzieś w okolicy mam takiego pewnie guza. A tak to troszeczkę gdzieś tam poczułem brzuch i dlatego później nie szalałem, bo brzuch gdzieś tam się odkłada, a jakbym się wypompował, to tak jak jest w Fight Nightie. Boksujesz, boksujesz, nagle jesteś tam ten i nagle jest pum, pyknięcie w brzucho i kurde się leży, no.
Ale miałeś chyba siłę, bo w ostatniej rundzie miałem wrażenie, że jednak polujesz na ten knockout.
Tak, trochę chciałem przyspieszyć. Znaczy, to nie był brak siły, tylko po prostu gdzieś tam przezorność, jeśli chodzi o te ciosy na brzuch przyjmowane, bo nie wiedziałem, jak zareaguje ten brzuch, a wiedziałem, że troszeczkę gdzieś tam pobolewa. Nie wiem, czego to wina, ale na pewno wyciągnę z tego wnioski jakieś. I ja miałem siłę, tak, żeby się bić, tylko właśnie chodzi o to, żeby być czujnym. Żeby jakby nie robić tego bezpardonowo, bezmyślnie. O, bezmyślnie. Więc tak starałem się myśleć. <laughs>
Przemek Sala tutaj wpadł z gratulacjami, miły akcencik.
Bardzo miły akcencik i no miło to słyszeć.
Powiedz, ty masz duży problem z przestawieniem się, czy już się czujesz jako zawodnik, jak pięściarz, zawodnik przestawiony z tego kickboksu na boks, to jest duży, duży problem w ogóle, jeśli chodzi, nie wiem, pracę nóg, co jest największy problem dla ciebie?
Znaczy, szczerze, to jak kopałem, to się rozluźniałem. Kopałem bardzo mocno, ja bardzo mocno kopię i ogólnie, no, boks biję też dosyć mocno, więc ogólnie jeśli chodzi o tą siłę, to tymi kopnięciami łatwiej było mi przełamywać. Buła, kurde, mocny middle, mocny middle, mocny middle, tu low kick, on wchodzi, ja front kick stopuję, później dojeżdżam. Generalnie ja jestem takim awanturnikiem troszeczkę, gdyby można było z łokciami się bić, to pewnie tam bym, kurde, wprowadził w ogóle horror.
Brakowało ci tego czasem, jak nie mogłeś go przełamać, żeby jeszcze tam skopa pociągnąć?
Znaczy, na pewno w tym clinchu, jak jest clinch, no to by szły kolana, to by był knockout. To by był knockout, no złapał za głowę i bym trzaskał kolanami. Więc o to tak jakby, no to jestem tego pewny. Ale no wiadomo, no jest formuła, się potrafię dostosować. Ja się biłem w każdej formule. Biłem się w taekwondo, biłem się w boksie, biłem się w kickboxingu, biłem się w MMA. Także biłem się tak naprawdę w każdej formule takiej jakby bardziej no, popularnej, bo w karate to tylko gdzieś tam, kurczę, na treningach z karatekami.
Potrafi się dostosować i o to chodzi, no, że jak człowiek myśli, to potrafi jakby panować nad sobą i ja panuję nad sobą.
Dobra, w tym boksie widać, że idzie ci coraz lepiej, ty na pewno też czujesz i widzisz to. Zostajesz przy boksie, tak? Rozumiem?
Tak. Tak, jak najbardziej. No tak jak w ogóle przy wcześniejszych gdzieś tam naszych rozmowach wspominałem tobie, że to jest teraz aktualnie, po prostu ukierunkowałem się na boks i idziemy w tym kierunku. Niczego innego nie biorę, żadnych innych propozycji nie rozważam, mam regularne walki w boksie, chcę być coraz lepszy i na chwilę obecną po prostu nie myślę o innych formułach, w ten sposób bym powiedział.
Dzięki.
Dziękuję bardzo.